Siemanko, witam Was w, ka- w kanale Okiem Sosny. Właściwie teraz to tak powoli będzie to coś na, w rodzaju Wargamer T V. Jest ze mną Piotr Bartkowiak z naszego sklepu z Wilczej. Tutaj jakby bawimy się w ten sposób, że ja generalnie nie wiem, o czym mówię, on jest ekspertem, on będzie wiedział, o czym mówię, ja tylko będę wyrażał zachwyt i machał rękami. Więc jakby co do zasady też, też będziemy jeszcze o tym mówić w kolejnych filmikach. Piotr będzie się pojawiał coraz częściej w, w, na, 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 na tym naszym Wargamerowym kanale i będzie opowiadał jako fachowiec o różnych rzeczach. Nie tylko ze mną, ale także sam. Dzisiaj, generalnie to było tyle tytułem wstępu. Dzisiaj
Kill Team Octarius, czyli druga edycja nowego Kill Teama, tak by właściwie należało powiedzieć, ponieważ jakiś czas temu Games Workshop zrobiło reset koncepcji gry Kill Team, oddzielając ją od właściwej czterdziestki jako samodzielną grę.
Kill Team to Octarius, tak.
I teraz Games Workshop.
Co zostało przyjęte bardzo dobrze przez graczy, bo Kill Team jako produkt sprzedaje się bardzo dobrze, a Piotr chyba wie o tym najlepiej, bo rozumiem, że na Wilcie ludzie grają w czterdziestkę, czy już tylko Kill Teama?
Tak jest. Jedno i drugie. Kill Team, natomiast mieliśmy więcej lig Kill Teama niż lig czterdziestki już w tym momencie.
Aha. Zresztą to jest chyba prostsza, szybsza gra do zagrania niż czterdziecha.
Przede wszystkim wymaga mniej czasu, żeby rozegrać e, starcia. E, potrzeba mniej modeli, żeby zacząć, więc ten próg. Do tego jest jeszcze fajnym takim elementem albo żeby wejść w ten świat i zacząć sobie od stworzenia jednej bandy, a potem do robienia całej armii, albo dla graczy, którzy już mają jakąś armię, ale kusi ich trochę tego, trochę tego, mam tych Marinesów, ale wziąłbym jeszcze sobie Eldarów, jakichś orków czy coś.
Nie no, to pomieszać to można?
Łatwiej jest, łatwiej jest po prostu zrobić sobie kilka kill teamów i skubnąć trochę smaczku z różnych armii, niż zacząć pełnoprawne armię do czterdziestki, a potem to się kończy różnie, wiadomo.
Nie, no nie, już myślałem. A, rozumiem, rozumiem. Jasne. <laughs> Znaczy, no, na, powiedzmy sobie szczerze, nauk metalowo-figurkowy, tudzież plastikowo-figurkowy jest bardzo poważną chorobą. Coś na ten temat wiem. <laughs> Słuchajcie, to, no to co? No to nie ma sensu, tutaj nie będziemy się bardzo rozwodzić. Czyli to zaglądamy do środka. Czy chcesz jakby troszeczkę powiedzieć o, o tym, co się zmieni, czy...
Myślę, że to już jak będziemy przeglądać podręcznik.
Okej. No to słuchajcie, to zaglądamy. No to co, mamy otwarte. O Jezus, ile zabawek.
Tak jest, no jak zwykle w takich pudłach mamy pudło pełne plastiku, a pod tym można się dokopać jeszcze do książek.
No dobra, dobra, ale to ustalmy, ustalmy fakty. W środku mamy orkasów i...
Death Korps of Krieg, czyli armia, która od lat była tylko w żywicy z Forge Worlda, w końcu dostępna w plastiku.
O, proszę. O. Za ciężkie pieniądze. Co ja mam? A, no przecież po, po toporze poznaję, że to orki.
Od razu.
Oczywiście mnóstwo elementów, pewnie można złożyć na trzysta różnych sposobów.
Przede wszystkim to są nowi komandosi. Także jest to znowu nowa iteracja jednostki, e, która już troszkę się zestarzała.
O.
Więc najwyższy czas, żeby dostali swoją nowość.
O, jest. Słuchajcie.
Oczywiście mamy tutaj grupę orków oraz jakieś, powinien być przynajmniej jeden grot, tak zwany grot dywersyjny, który służy po to, po to, że się go wyrzuca, żeby zwrócił na siebie uwagę, zginął, a orkowie mogą realizować swoje zadanie.
Jest, ja bardzo lubię taktykę orkową. Ta jakaś ta, ta armia jest ba bardzo bliska memu sercu. Dobra, słuchajcie, to będziemy wyciągać z pudła i odkładać na bok. Dobra, co dalej mamy? Co tutaj?
Dalej mamy Death Korps of Krieg.
Dalej orki? A, o, jakie srogie chłopaki.
Także widać, e, widać te longcoaty, widać te płaszcze, e, maski przeciwgazowe i saperki oczywiście.
Słuchajcie, no bardzo, bardzo to ładnie wygląda. No to jest Games Workshop, no słuchajcie, oni w tej chwili są powoli klasą samą dla siebie. No rewelacja, podoba mi się, no to co tu dużo gadać. Dobra, jedziemy dalej. To były żołnierzyki, a to co, a to co to jest?
Tak. Teraz, zanim przejdziemy do dużych kawałów plastiku, to zwróciłbym uwagę na to, ponieważ tak, mamy tutaj kilka barykad, ale przede wszystkim mamy tutaj nowe miarki.
No to co, barykady jakieś takie? To jest miarka?
Tak, to jest miarka
Ale jak się to mierzy?
i to jest miarka. Każdy bok ma oznaczenie figurką.
Jezu. Okej, okay, chciałem powiedzieć o gorku.
Także przechodzimy na...
Yy, to znaczy to jest kultura obrazkowa dla orków, tak?
Dokładnie tak, przechodzimy na...
Róż orka to tym, tym kółeczkiem albo kwadracik. Nie, nie, to jest, ja, <laughs> ja rozumiem, że uproszczenie gry, no ale to już chyba jest lekkie przegięcie pały.
Także na statystykach jednostek. No jest to y, ciekawe i kontrowersyjne rozwiązanie. Dużo osób różnie zareagowało. Natomiast tak, na statystykach jednostek y, lub broni są podane, jest symbol, jest oczywiście podany y, w podręczniku, jaki symbol ma ile cali, także można sobie normalną miarką zwykłą calową też mierzyć.
Jest po prostu symbol. Aha.
Natomiast wymyślili takie narzędzie.
No nie, no rewelacja. No słuchajcie, pomysł interesujący.
Szczerze mówiąc, jestem ciekawy, jak sprawdzi się to w praktyce.
<laughs> Jest spoko.
Daje to też taką, taki element, że czasami jednostki mają na przykład podane, że mają dwa trójkąty ruch, albo jakaś akcja dwa trójkąty, czyli dwa razy można o trójkąt coś przesunąć, czyli konkretnie nam określa, jaką musimy pokonać odległość, a nie...
Trójkąt, tak, czyli dwa razy tą odległość.
I czasami może być...
No powiem szczerze, takiego czegoś jeszcze nie widziałem.
Ciekaw jestem, jak to się spisze, bo tu mamy budyneczki, ale tym razem, w przeciwieństwie do tego, do czego nas przyzwyczaili, nie mamy kolejnych Aquili i ruinek.
Ja także. A co to mamy? Budyneczki. Orkowe. Orkowe budynki. Tak, i jakichś budynków imperialnych, nie wiadomo. No to co, jakaś kupa, nie wiem czego, opon, jakichś elementów orkowego uzbrojenia, tu barykada z podobnych tych elementów.
Dokładnie tak.
Super.
Tak jest.
Orkowe barykady.
To nie, to, to barykada, czy sobie budynek jakiś taki?
To są całe takie jakieś mury orkowe, jakieś konstrukcje można z tego pewnie zrobić.
A. <laughs> No proszę, czachy widać, więc wiadomo, kto tu jest, kto tu jest właścicielem tego. Bardzo fajnie. O, takie solidne, no kawał. Słuchajcie, ja powiem Wam szczerze, mi to się, ja to bardzo lubię te akurat te, te y, budynki y, właśnie z Games Workshopu. Do grania nie tylko w gry Games Workshopu, czy nie, głównie, jeżeli chodzi o Games Workshop, to głównie Necromunda, ale to, to całkiem fajnie i do Legionu się sprawdza, naprawdę. Wow. No ładne, ładne rzeczy. Co dalej? Więcej budynków. O Jezus, jeszcze więcej budynków.
Więcej budynków. Jeszcze więcej budynków.
Słuchajcie, strasznie tego jest dużo. To co, co, co to?
Także mamy kilka wyklasów.
To jest jakieś, jakieś zbiorniki?
Są całe jakieś instalacje.
Workowe.
Tak jest.
<laughs> Nieznanego przeznaczenia.
Nie wiadomo, czy autor w ogóle wiedział, co buduje.
Strasznie dużo zabawek. No, <laughs> tak, dokładnie.
Ważne, że coś zbudował.
To jeszcze chyba to jakby to jest typowe dla, dla tych, dla orkowych, to, jak ich nazywamy, me, me, mechaniaks?
Wierzą, że do czegoś się przyda.
Mecha, mechaniaków, tak, tak.
Mechaniaków.
Dobra, co mamy dalej?
I teraz tak, klasyczna rozdziałka, żeby tak jest.
O, tu dziureczka się zrobiła, widzę od tego. A, żeby nie...
One mają po prostu chronić książki i bardziej delikatne rzeczy przed plastikiem.
Dalszą zawartość. Aha. <laughs> Chodzić przez... A kto nas, biednych, uchroni? <laughs> Mam nadzieję, że nikt.
Obawiam się, obawiam się, że nikt. Obawiam, czy mam nadzieję? Ciężko powiedzieć.
<laughs>
E, więc tak, mamy dwa podręczniki.
Korbuk?
Corebook i Octarius.
Octarius. Dobra.
Octarius to jest e, książka e, pod kampanię z tego zestawu.
Da, tak? Do... A, już widzę.
I mamy tutaj statystyki jednostek, e, które są w tym zestawie.
No ładnie wydane, jak to Games Workshop.
Scenariusze, statystyki. I tutaj można zobaczyć, że zupełnie się to zmieniło.
O, Gunner Veteran.
Jest inne podejście.
Ej, no come on. A, zobaczcie, o to bo zasięgi są.
I mamy zwykłego...
Jest kółeczko.
Tak jest.
Tutaj mamy pięciokącik, <laughs> rozumiem.
Pięciokąt. Tak jest.
Ale statystyki zupełnie inaczej.
Co istotne, zobacz na W. Rany. To jest zwykły gwardzista, mamy siedem ran.
Jak siedem ran? siedem ran. To, to nie wiem.
Tak bardzo
Blood Trister to ile miał? trzydzieści sześć? Ale to, to nie, to broń nie może zadawać w takim wypadku.
broń zadaje po kilka obrażeń.
A, czy to jest damage? Czy ja dobrze tutaj?
Tak.
Proszę bardzo.
Bronie zadają wiele obrażeń, także jest większa rozpiętość.
Aha.
Zamiast jednego damage'a na podstawie mamy około siedmiu i mamy większe pole manewru.
Słuchajcie, Games Workshop po prostu z, słuchajcie, oprócz, z, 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 czyli w zamian za tą zwykłą takie, że tam masz toughness i tak dalej, to, to jest w ogóle jakiś ewenement.
Tak.
W sensie, no, poszli do przodu, poszli do przodu, Dawid.
Nowy Kill Team jest po prostu zupełnie nową grą. Jest, ma nowe statystyki, nowe podejście do rozgrywki i
Orkasy. Jest naprzemienna aktywacja.
jest naprzemienna aktywacja.
Jak w Necromundzie. To myślę, że nawet, nawet coś nie by się mogło spodobać.
Także, także tak, jeśli chodzi o...
O, ale srodzy panowie. No ładnie, ładnie są ci krigi są bardzo ładne. Super.
Podoba mi się to, że rzeczywiście przedstawili w kilku różnych sposobach malowania.
Sierżant, medyk, gun.
Że nie powtarzają w kółko tego, co było jak gdyby oklepane przez Forge Worlda, ale w kilka różnych interpretacji przedstawili.
Aha, o tu proszę bardzo, tak.
Okej. Dobra, to jest Octarius, czyli książeczka ze scenariuszami. Co tam mamy dalej?
I podręcznik główny. Podręcznik główny
Ale to już nie tylko do Octariusa, tylko w ogóle do...
to już jest ogólnie podręcznik główny do gry.
Aha.
Taki podręcznik też można kupić osobno.
Mhm.
Natomiast w zestawie startowym dostajemy wszystko.
A, no tak, i tutaj widzę.
Także już tu mamy prezentację podejścia też do innych frakcji.
A, jest to. Adeptus Astartes, Astra Militarum, tak. Wiesz dlaczego Astra Militarum? Kiedyś była Gwardia Imperialna. To jest taki <laughs> dykteryjka, że Games Workshop chce zastrzec wszystkie nazwy własne po to, żeby ktoś nie mógł ich używać. No i chcieli za-, zastrzec Gwardia Imperialna. No, Napoleon Bonaparte by się nieco obraził. <laughs>
No, to byłoby dość problematyczne.
Zgadza się. O, Chaos Marine. No, okej.
Także wszystkiego mamy po trochu.
No czy rozumiem, to prezentacja wszystkich frakcji na początku.
Tak. Co istotne, jak pójdziemy sobie kawałek dalej, mamy bardzo ładnie przedstawione zasady.
Aha. Aha.
Bardzo czytelnych.
No chłopaki znają się na robieniu gier, no co tu dużo gadać, no umówmy się.
Krok po kroku jest czytelna struktura.
Inicjatywa. Inicjatywa, strategia, firefight.
Jak ta, jak ta rozgrywka jest czytelna, obrazki, to już nie, nie są czasy czarno-białych rycinek w kątach jak w starym.
Tak, i, i, ogromny, i ogromnych bloków tekstu.
Tak jest.
No musimy się uczyć od nich, panie Piotrze, nie prawdaż?
Trzeba iść naprzód.
<laughs> Dokładnie tak. O proszę, open play.
I teraz tak. Kill Team, tak samo jak teraz wszystkie główne gry Games Workshopu, wychodzi z założenia trzech form rozgrywki. Open Play, czyli gramy jak chcemy. Co mamy, wystawiamy na stół i się bawimy swobodnie. Matched Play, czyli wyrównana walka, gdzie już ma być jakiś balans tej rozgrywki z myślą o turniejach.
Aha.
I to, co jest dla Games Workshopu chyba obecnie jak gdyby najbliższe ich sercu, czyli narrative play, rozgrywka narracyjna, która zresztą w takiej małej skali nabiera uroku, bo rzeczywiście możemy się utożsamić z tymi żołnierzami, każdy może się nazywać.
Aha. To ma jakiś sens, możemy się tak, przyzwyczaić, tak, tak, tak. No, nazwać im imię i tak dalej. No, fajne, fajne.
Dokładnie tak, więc tutaj jest też ten system rozwoju kampanijnego, są scenariusze pod każdy styl rozgrywki.
Okej, no super. Czyli to jest, rozumiem, do wszystkich, zasady całej gry po prostu w tym rulebooku.
Na końcu podręcznika mamy
No nie jest to jakieś takie wiargaśne. Ile to ma stron? Ciężko powiedzieć. A, sto czterdzieści trzy. sto czterdzieści pięć, no umówmy się.
no, sto czterdzieści pięć, coś takiego.
No.
Na końcu mamy przegląd markerów i tokenów, które też dostajemy.
O.
Ponieważ tutaj mamy arkusik z tokenami i po prostu podręcznik ma legendę, który do czego służy.
I elegancko.
Także ładnie, czytelnie.
Ładnie oczywiście.
Obiektywy bardzo fajnie się prezentują. Widać będzie od razu, o co walczymy.
O co chodzi? Tak, tak. No ładnie. No oczywiście jak, no Games Workshop naprawdę potraf, potrafią chłopaki robić. A to co?
To są karty.
Karty.
Karty jednostek, karty taktyk.
Tak? No próbujemy to? O Jezu, wiecie co, no tak, to...
Możemy. Pytanie, czy wygramy z tym.
Nie, <laughs> a masz ostre narzędzie? Dobra, słuchajcie, to są karty taktyk. Śliczne, zapewne.
Tak jest. Są ładnie, ładnie zapakowane.
Nie będziemy już tego... No.
Wygodne jest to, że mają swoje pudełeczka, także nie będzie to latać po całym domu.
A, proszę.
Kill Team, a to co? Octarius znowu?
To jest instrukcja.
A, czyli to jest jak to złożyć, żeby było piękne.
Instrukcja i są kalkomanie.
Proszę bardzo, wow, no ładnie, bardzo fajne.
Także wszystko jest. Instrukcja jest zarówno do terenów, jak i do jednostek.
Rewelacja, a tutaj, o, czyli jak skleić nasz team, żeby tak się nie wyglądał.
Dokładnie tak.
Super. No potrafią chłopaki.
Dają podpowiedzi, jak różnych operatorów złożyć, w jakich konfiguracjach, żeby odpowiadali rolom, które są e, zapewnione, ponieważ teraz ten Kill Team e, zrobił trochę ryzykowne zagranie, ale wygląda na to, że naprawdę im fajnie to wyszło. Mianowicie odeszli od systemu budowania e, armii punktowo na rzecz struktury zespołu.
Aha.
Także mamy określone jak gdyby sloty do wypełnienia, które możemy wybrać, specjali- jakichś specjalistów i tak dalej, więc na tej zasadzie bardziej operujemy.
A, czyli mamy dowódca, specjalista, medyk, coś takiego. No spoko.
I oprócz tego dostajemy...
Czyli też kolejny, w ogóle bardzo innowacyjny produkt zrobili.
Tak, poszli coś zupełnie... Widać tutaj, że trochę inspirowali się doświadczeniami z Warcry'a. Bo Warcry eksperymentował z naprzemienną aktywacją i dużą ilością ran.
O, proszę. Mhm.
Tylko że Warcry jest bardzo możliwie uproszczoną grą, bo takie było jego założenie, żeby był szybki, prosty, każdy łatwo załapie. Kill Team ma mieć to większą głębię.
Jasne. O, proszę, całe pole bitwy.
Także dostajemy planszę, tereny, figurki, wszystko co tutaj jest, dostajemy.
I wszystko potrzebne, to, co jest potrzebne do zabawy. No rewelacja. Słuchajcie, no generalnie tak, no wygląda ładnie. Jeżeli macie ochotę, no to oczywiście jeszcze mamy u nas w naszych zapasach, nie wiem, czy mamy, czy nie mamy.
No, oczywiście, że coś tam na Wilczej.
A, że, że Piotrek mówi, że słuchajcie, na Piotrek mówi, że na Wilcze jeszcze troszeczkę, tro, troszeczkę pięknych rzeczy do Kill Teama są, czyli jakby jeżeli nawet nie jesteście z Warszawy, to można coś zamówić.
Ja zawsze dbam, żeby...
Jeżeli nam już brakowało, zabrakło w magazynie, to na pewno możemy dorzucić. I ten, aha, słuchajcie, zapomniałbym, że do Kill Teamów, które zamawiacie, dodajemy gadżety. To znaczy koszulki na karty. Proszę, takie ładne Kill Team. I mamy nieśmiertelniki. A te nieśmiertelniki, super.
Tak jest. Jest jeszcze parę innych dodatków, które można trafić, ale jako przykłady
Tak? Aha. Słuchajcie, to jako przykłady, bo niestety więcej nie udało mi się znaleźć w magazynie, dlatego tylko te dwa pokazujemy.
lecą szybko.
<laughs> Lecą szybko. Także słuchajcie, jeżeli ktoś ma ochotę, to serdecznie zapraszamy. w w w kropka wargamer kropka p l. Oczywiście link macie w opisie. I na dzisiaj to chyba tyle. Panie Piotrze, bardzo...
Jeszcze tylko dodam, że na Wilczej można wpaść i zobaczyć zasady, przejrzeć podręczniki, zobaczyć jak to wygląda, przekonać się, jak bardzo warte jest to zakupu.
Dokładnie tak. <laughs> Serdecznie Was zapraszamy. Póki co to, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Na razie, cześć.
Do zobaczenia.